O, ucieka, ucieka. Będąc szczerym, uważam, że Imir Szoty to taki trochę polski mister Beast.
Myk, moneta. O, no karta, no łatwo.
Jaką dostałeś?
Czerwoną, Facility Access.
Aha.
Nie, menedżer.
to, To beka, to idziemy stąd. Ty, trzy minuty pięć sekund. Co to za cringe ustawienia? O, monetki mieli.
O, bogactwo.
No to używam i wybucham, nie? No dobra, to uciekamy ponownie, no. Ej, ja z tobą jestem, ej! Ochroniarz. No chodź, siema.
Jaki ochroniarz, kurwa.
Dobra, chodź.
Monetki są jakby co w ulepszarce.
O, to super. Ja byłem ochroniarzem i jest ten.
O,
Ej, mają szpiega ochrony. Jak znajdziesz sandwicha, jak za dobra, jest tak, jak znajdziesz sandwicha, to go zabij, bo sandwich jest szpiegiem y, tej. Sandwich jest szpiegiem, nie? Y, tej, jest chaosem. I chaosy już są, bo dwa, dwie klasy D uciekły. Ja byłem ochroniarzem, nie mogłem nic zrobić, bo straciłem całe ammo.
okay,
I w sumie to tyle. Ja mam, czekaj, ja nie mam karty w ogóle.
Ja ci mogę dać, chodź.
Dobra, to czekaj, to jeszcze wezmę armor i T P i się poulepszam na szybko.
Trzymaj, jakby co na ziemi leży.
O, dzięki. Chodźcie, chodźcie.
Ja chciałem strzelać do klasy
Siema.
Czy nawet kurwa nie wiedziałem, kim jestem.
Co to co? No właśnie nie, nie widziałem.
No kurwa, no pojebie mnie zaraz.
No właśnie, <laughs> nie widziałem tego, ale stwierdziłem, że muszę zabić Wichra, bo inaczej umrę.
Nie, no, Wchodzę na serwer, respię się jako szpieg, działa. Wgrywam na nagrywkowy, ludzie wchodzą, nie działa, no i jajco.
A, szpieg jest
To jest kurwa mod Schrödingera, nie?
Dobra.
No bije nas.
Nie no.
Nie. Wow. On chciał zabić mnie.
Jebno, bo, bo tajemniczy zabija wszystkich, ale nie te osoby. O, jeszcze ma piłkę u siebie. Jeszcze ma piłkę, a się nie tepła.
Błagam.
Monetkę.
Poczekajcie. Bo ja myślę, używam myślenia.
O mój Boże. Przyjrzeli mnie.
Nie no.
Dobra, bo ja jestem. Dobra, A B, posłuchaj, jestem szeryfem i wydaje, ja, ja widzę, że ja czuję, że Kuwik jest szpiegiem. Ja jestem szeryfem.
Tak?
Ta, ta, zaraz go zabiję. <laughs> Tak, jestem szeryfem. Jak na nagrywkach.
Chłopacy, jestem crewmate'em.
Dawaj, to sprawdź.
Nie no, chłopacy, jestem crewmate'em.
E, gdzie jest Kinga? Kto jest?
Nie, ona nie żyje, Banigaro został tylko.
I on jest, dobra.
Gdzie jest Badnikaro? Kurwa, Badnikaro jest, nie ja! Badnikaro jest!
Imir tam, tam, Pobiegł.
Badnikaro jest, tam jest, z drugiej strony.
Szokuj.
Sprawdzę każdy corner, jak co.
O, ucieka, ucieka.
Dobra, jest zabity, zabiłem, zabiłem!
Jezu.
Zabiłem go.
No, w końcu.
To był dobry pojedynek. To był bardzo dobry pojedynek, Badnik.
Bywa.
Ja miałem taki pojedynek z Badnik Garo, że on strzelił heada z shotguna, nie?
Badnikaro, przestań to tryhardować, bo mi enkodowanie na O B S-ie przeciąga.
Nie ma problemu.
Wystrzelił z rewolwera, Badnik.
Nie ma problemu.
Potężny pocisk.
Nie ma problemu.
Badnikaro, czy ty się dobrze czujesz?
I'm only human after all.
Znaczy, no tak, no był.
Dobra, rozumiem, o co ci chodzi.
Ech.
E, działa!
Fajnie, fajnie zrobiłeś.
Nie wiem, zagrajmy na wanili, zagrajmy na wanili hejterze, a nie jakieś kurwa pluginy.
Znaczy
Vanilla.
Znaczy ja
Po co te, po co te, po co te pięć generatorów?
A co, my w Minecraft gramy?
Tak, po co te, po co te pięć generatorów, czy wystarczają, po co reward Jailbirda, po prostu nauczy się na niego grać, nerdy. Tak, tyle mam do powiedzenia.
się.
No tak.
No ciężko się nauczyć grać na Jailbirda, jak ci Badnikaro zza rogu wyskakuje i cię zapierdala na hita.
Największą kontrą na Jailbirda jest kurwa zamknięcie drzwi, dziękuję.
Patrz, Jakubauke C.
O, monetki. To co, zabawa. Wow.
Moneta.
Wymieniło mnie rolami. Wymieniło mnie rolami.
Fałszywy respawn. Moneta.
Jupi, to ja wysadzę się wam. Uuu. Jeszcze raz. <laughs> Ejo. E, sandwich.
Hej, uwolniłeś Quiczka?
Nie, no nie wiem, co się dzieje.
Siema. Przyszliśmy po ciebie.
To jest?
Quick.
No cześć, Kuwik. Ty masz broń, nie? Tak.
O kurde, broń ma.
Ale gangus. Ej, Kuwik, weź chodź bokiem jako ten S C P, bo wtedy ci tak broń śmiesznie macha.
No.
<laughs> Tak.
Kwiczek! Czy to Kwiczek?
Tak.
No, ma broń.
O, Kwiczek, żyje, brawo. O, to sandwiczek to to. No, a, Jakubauke, tak? No nie mogę spojrzeć, bo za szybko biegacie.
Eo, eo, sześć za wideo, i ja, i ja.
Dobrze się bawisz?
Da, dobrze się bawię. Śpiewam Kukiego.
O mój Boże.
No.
Nawet monetek nie ma na podłodze.
Ale smutna sytuacja.
Kto by chciał monetkę? Mam bardzo fajną, fajną monetkę.
Ja. Ja chcę.
Tak? Ja lubię monetki.
Tak.
Daj.
Nie dam wam.
Daj, daj.
Nie dam wam.
Ale hejter, dobra, nienawidzę tajemniczego.
A, no to nie.
Nie mam, nie mam monetki.
To jest lepszy, to jest lepszy Artur, nie wiem, poczekam tu.
Jakbym dał Ejbiemu, to on by zniknął prawdopodobnie. Istnieje procent szans, że tak by się stało.
Attention, all personnel. The light containment zone
Ok.
Nie.
decontamination.
Jaki tym razem negatywny efekt dostanę?
Orzeł, co u ciebie?
No szybko, znikaj.
No ty
A, bierzcie
Nie dla
kurwa.
sobie kartę.
psa. Nie dla psa, siad.
Dobra.
A kto to powiedział?
<laughs> No, <laughs> na pewno osoba, która nie jest fury. Chyba.
Ja nigdy nie?
<laughs> Podoba mi się to chyba.
Chyba. Chyba.
<laughs> Podoba mi się to chyba, podoba mi się to chyba.
Chyba. Dziękuję, dziękuję.
Ok. Nie.
Dobra.
Quick.
M F O.
Quick.
Yo.
To umiera.
A jest, no nie,
A, jest peanut T F T F.
Nie ma też apteczki.
Mój Boże, moje ulubione.
Pierdolony klasyk. Dobra, coiny się wysadza mnie. <laughs> Lepiej! O kurwa.
fifteen minutes. All biological substances must be removed in order to avoid destruction.
Siema.
Siema.
Wiesz, gdzie jest ulepszarka?
Nie ma.
X D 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 D.
Wiem, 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 to jest podobno od tych piłeczek.
O, to dla nas, idziemy tam.
<laughs> Piłeczek, nie monetek.
Yippee!
No ale wiem właśnie. Dobrze, idziemy tam, chodźcie do P T, wejdźmy.
<laughs> No możesz wejść jak chcesz.
O, szybko. Szybko.
No idź tam.
Już otwieram, powoli, powoli, powoli
E...
Człowieku.
No nie śpieszy nam się.
otwieram.
Nie śpieszy nam się.
Co się stało? Ty widziałeś, jak go wykręciło?
<laughs> Nie ma problemu.
Ej, piłka znikła.
Nie ma problemu. Nie ma problemu.
Ej, piłka jest w środku wciąż. Jak? Piłko, idź sobie. Czekaj.
Ej!
O kurde! Ej, czemu ty wyszedłeś stąd? Myślałem, że zginiesz.
Bo, bo ona wleciała do środka.
<laughs> Jeju.
O nie, jeszcze zombiak tu idzie, nie mogę. Siema, ale to jest naukowiec.
Siema, Czekaj, nie bij, ale tak wykręciło chłopa.
Siema G B N.
Gdzie jest jego ciało?
Tu jest. Nie mogę.
Nie widzę. O, o, przepraszam, my jesteśmy gitami.
Ja pierdolę.
Pięć złamany, nieszanowanie życia.
Jakie nieszanowanie życia, to jest właśnie najwyższy poziom poszanowania. No koniec rundy ogólnie. <laughs> Koniec rundy!
O, wow.
Najlepsza runda ever. Najlepsza runda ever, for real.
Ja czaję, że ta piłka mnie tak mocno walnęła, że byłem w entrance'ie ragdollem?
Ja widziałem. Tak cię Wykręciło.
Nie ma problemu. Nie ma, pro... Nie ma problemu ogólnie.
Ja ginę, ja ginę, mam napisane, że umarłem od jeden siedem trzy i mam ragdoll w entrance'ie.
Jest normalnie.
Boże, to cię faktycznie wykrzywczyło.
Jest normalnie.
Chuj, ja z mojej monetki dostałem różowego cukierka i zakładam, że ciebie wytepał na ucieczek, tak?
Kurwa, masz bana, masz bana.
Bana.
Temu czemuś mówimy nie. Może w sumie, ale w sumie.
E, jednak tu, ale sobie wezmę.
O, monetka.
Nie, chciałam monetki użyć później.
Dobra, to wiesz co, czekaj. No, użyj sobie monetki.
Dobra. Pasuje?
E, mamy kolegę nowego.
Bez rzeczy, ale jest.
Co?
Jajco, jestem D-boyem.
Nie spodziewałam się tego.
Podaję się, podaję się, podaję się.
No kurwa no! Nie mogę!
Niestety.
Za tryhard pierdolony.